I antyrasistowskich ma się odbyć w ten weekend. Dla policjantów oznacza to czas wzmożonej czujności i aktywności, zwłaszcza że marsze w niektórych miastach mogą się ze sobą zetknąć lub przeciąć. Dlatego też jutro będzie pracować więcej mundurowych, mówi podkomisarz Iwona Kijowska z Komendy Głównej Policji.
Funkcjonariusze w całym kraju będą dbać o bezpieczeństwo osób biorących udział w zgromadzeniach, będą dbać o bezpieczeństwo osób postronnych, a także o to, by przebieg wydarzeń nie powodował utrudnień w ruchu drogowym.
Antyimigranckie zgromadzenia w kilkudziesięciu miastach organizuje Konfederacja. Jutrzejsze pikiety pod hasłem Stop Imigracji mają być wyrazem sprzeciwu wobec polityki migracyjnej rządu. Jednocześnie koalicja Zjednoczeni Przeciw Rasizmowi organizuje demonstracje przeciw rasizmowi i faszyzmowi. Pikiety odbędą się w 14 miastach. Polacy powinni czuć się bezpieczni. Sytuacja na granicy wschodniej i zachodniej jest stale monitorowana, mówił o tym w Kielcach Jakub Stefaniak, zastępca szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Minister dodał, że wskutek zwiększenia szczelności zapory na granicy z Białorusią szlaki migracyjne przeniosły się w innym kierunku. Na granicy z Litwą skontrolowanych zostało już 65 tysięcy osób.
Doszło do pierwszych zatrzymań. 8 kurierów zostało także przechwyconych, czyli to nie jest tylko tak, że migranci są w jakiś sposób sprawdzani, ale też ci, którzy odpowiadają za ten nielegalny przemyt. Jeśli chodzi o granicę z Niemcami, tam sytuacja jest trochę inna. Tam już ponad 100 tysięcy osób zostało skontrolowanych.
Minister zapowiedział, że w ciągu najbliższych 2 tygodni zostanie uruchomiona zapora elektroniczna na granicy w województwie lubelskim. Na koniec Pyskowice na Śląsku, gdzie został otwarty pierwszy w Polsce ośrodek zdrowia kobiety. Tego typu nowoczesne przychodnie są popularne w Wielkiej Brytanii. Na czym polega ich wyjątkowość, wyjaśnia dr Lakshman Malu.
Jeśli decydujemy robić histeroskopię, która jest w trakcie kupowania i to można robić taka dalsza diagnostyka, czy jakiś polipa, co takiego można na miejscu usuwać. A jeśli chodzi raka szyjki macicy, oczywiście robimy cytologia, cytologia płynna, my zrobimy i później kolposkopia zrobimy, weryfikujemy badaniem histopatologicznym.
Pacjentki będą mogły skorzystać z nowoczesnej diagnostyki bezpłatnie w ramach NFZ i bez skierowania. Oprócz tego w pyskowickim szpitalu powstał zakład opiekuńczo-leczniczy.
Nad wschodnie województwa nadciągają burze z ulewnym deszczem. Najwięcej spadnie go na Podlasiu, do 30 litrów wody na metr kwadratowy. Będzie też silnie wiać. W centrum i nad morzem również spodziewane opady deszczu, spokojnie jedynie na zachodzie i południu. Termometry w nocy wskażą od 13 stopni w Krakowie do 17 w Warszawie i Białymstoku.
PolskieRadio 24.
Słowem wszystko.
Minęła godzina 17:33. W studiu jest już Kamil Szewczyk i jego gość.
Rozmowa Polskiego Radia 24.
I witam ponownie, Kamil Szewczyk, a jest ze mną Mikołaj Dorożała, wiceminister klimatu i środowiska Polska 2050. Witamy.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No, nadchodzi ta rekonstrukcyjna miotła. Pan czuje się bezpiecznie w roli wiceministra klimatu i środowiska?
Ja przede wszystkim się cieszę z tego, że w prognozie pogody właśnie słyszeliśmy, że ma padać na Podlasiu, zwłaszcza w Biebrzańskim Parku Narodowym. Mam nadzieję, że nie za mocno, bo teraz mamy do czynienia z gwałtownymi opadami, ale że będzie padać. To mnie najbardziej cieszy. Natomiast rekonstrukcja powinna być procesem, który powinien przebiegać szybko, bo mamy robotę do zrobienia, a nie zajmowanie się sobą, więc <laughs> wybaczy pan, ale czekam wreszcie na te rozstrzygnięcia. Nie boję się, będzie co będzie. Ja robię swoją robotę i chcemy ją robić dalej, ale żeby ją robić, no, potrzebujemy pewnego spokoju, którego oczywiście opozycja nigdy nie zagwarantuje, ale sami powinniśmy sobie ten spokój dawać.
W ramach rekonstrukcji Szymon Hołownia poszedł na urlop. Czy nie wydaje się panu, że to był błąd z punktu widzenia etapów kluczowych rozmów na temat rekonstrukcji, że akurat w tym czasie marszałek Hołownia idzie na urlop?
Wie pan, ja marzę o urlopie, na którym nie byłem od wielu miesięcy i naprawdę niech mi pan wierzy, że urlop w polityce powinien być obowiązkowy.
Ale akurat tuż przed rekonstrukcją, kiedy kluczowe rozmowy są podejmowane.
No widzi pan, ile ta rekonstrukcja trwa dosyć długo, więc naprawdę, znaczy ja polecałbym wielu politykom pójście na urlop, nawet na długi, przedłużony weekend. Schodzi ciśnienie, zmienia się perspektywa, nagle widać, że po prostu ludzie mają normalne życie i swoje problemy, a nie wyimaginowane problemy z TikToka albo z jakiegoś innego Twittera. Politycy, chodźcie na urlop. Tylko problem w tym, że w tej robocie no, nie ma perspektywy, żeby pójść na dłuższy urlop, więc jak komuś się uda wziąć tydzień, to naprawdę jest sukces. Marszałek Szymon Hołownia zasłużył na urlop, nie poszedł od razu po kampanii, no musiał kiedyś pójść, on jest tylko człowiekiem.
Jasne, ale z drugiej strony nie wydaje się panu, że no, ten rząd no, nie dowozi wiele projektów, więc nie wiem, czy się urlop należy wszystkim.
No, marszałek nie jest w rządzie bezpośrednio, natomiast wie pan, ten rząd ma...
Ale jest liderem Polski 2050, prawda? Też proponujecie ustawy, które wychodzą.
Nasz rząd ma największe wyzwanie w postaci komunikacji, bo my dowozimy wiele projektów, o których ludzie nie wiedzą. Znaczy coś się zadziało w przeciągu ostatnich kilku lat, jeśli chodzi o media społecznościowe, algorytmy, dojście do władzy też pewnych ludzi, którzy ustawiają pewien wiatr, jak to się mówi, ten zeitgeist, prawda, taki.
No, może niektórym z nas się wydawało, że to jest rok gdzieś tam powiedzmy 2007 czy 10 i wystarczy zrobić tam parę konferencji prasowych. To nie wystarczy. Dzisiaj trzeba nauczyć się funkcjonować w mediach społecznościowych. Niech pan zobaczy, co się dzieje. Ja dosłownie 2 dni temu po raz pierwszy chyba w życiu skomentowałem post na jednym z portali internetowych pana premiera Morawieckiego. No coś po prostu obrzydliwego. Znaczy człowiek, który był byłym premierem, ja rozumiem, gdyby to Matecki wrzucał, tak, niespełna rozumu, czy ten Bąkiewicz, prawda, ale były premier Mateusz Morawiecki, z którym się nie zgadzam fundamentalnie, ale jednak szanuję i jakby no, widzę, że to przynajmniej był człowiek, który no, jakiś poziom przez dłuższy czas reprezentował i nagle on wrzuca post z pojazdem niemieckiej armii, który wspólnie z polską armią i innymi armiami NATO jedzie na Ukrainę pomagać i pisze coś w stylu, że tam się panoszą po Polsce. On usunął ten post. Znaczy ja napisałem wtedy, że upadł pan nisko dla zasięgów w internecie. Tu się coś zadziewa bardzo niedobrego i my jako rząd koalicyjny oczywiście mamy swoje problemy wewnętrzne.
A nie montujecie koalicji z PiS-em?
Potrzebujemy się dobrze komunikować ze światem.
Panie ministrze, nawiązuję trochę do tej nocnej narady marszałka Hołowni z Kaczyńskim.
Nie, no wie pan, ona była oczywiście, wie pan, ja jak na to wszystko patrzę, już nie chcę się nawet o ten jakby zagłębiać te wszystkie rzeczy, natomiast powiem panu tak. Jest taka historyczna sytuacja z 90 bodajże trzeciego roku. Nelson Mandela, którego w Polsce wszyscy dobrze znają, ale tam był też drugi prezydent biały RPA, nazywał się de Klerk i oni razem, Mandela, czarnoskóry i biały prezydent, razem wspólnie dostali pokojową Nagrodę Nobla. Bo jeden mówiąc o drugim powiedział, że nawet jeśli wygram, to będziemy dalej żyć w tym samym kraju. I to jest coś, co przyświecało marszałkowi Hołowni rozmawiając. On mówił o tym wielokrotnie, że ta forma i tak dalej, przepraszał za to, że to pewnie powinno być jakoś inaczej zorganizowane. Logistyka, on gdzieś wracał z Gdyni wtedy wieczorem, przyjechał o 24 prawie do Warszawy. Wie pan, w polityce czasami człowiek zapomina o tym, że każde najmniejsze jakieś potknięcie czy decyzja, która w normalnym życiu wydaje się po prostu normalna, nagle urasta do jakiejś rangi no, kryzysu koalicyjnego, prawda, i tak dalej. Więc to, że te rozmowy są, one są potrzebne. Mamy prezydenta Nawrockiego, możemy się nie zgadzać, ja na niego też nie głosowałem, no ale jest, tak, będzie przez 5 lat prezydentem. Zobaczymy, jakim będzie prezydentem. On dużo mówił w kampanii, ale rzeczywistość też go dojedzie, tak? No nie będzie można dalej mówić przez 5 lat o tym, że nie wiem, węgiel zaczniemy znowu.
No tak, a nie będzie tak, że Nawrocki dojedzie trochę rząd, który, no Nawrocki zapowiada ofensywę legislacyjną. Pytanie, jak będzie się koalicja rządząca zachowywała w sprawie tych wszystkich inicjatyw prezydenta.
No, prezydent elekt przede wszystkim, jak już będzie prezydentem, no, będzie musiał pokazywać też jakąś skuteczność. No nie, raczej nie będzie chciał się kojarzyć z kimś, kto wszystko blokuje przez 5 lat.
Ale załóżmy, że jest ustawa o tym pierwotnym CPK, bo to ma być pierwsza ustawa, inicjatywa nowego prezydenta. I co na to koalicja?
Wie pan, projekt CPK, ja uważam, że oczywiście to jest trudny temat, tak? No bo cała opozycja gdzieś tam krytykowała PiS za projekt CPK. Ja dalej uważam, że ten komponent lotniskowy jest czymś zupełnie zbędnym. Natomiast oczywiście trzeba inwestować w kolej, trzeba inwestować w szybką kolej, trzeba inwestować w kolej między miastami wojewódzkimi. I właśnie teraz przeczytałem informację, że po raz pierwszy pojawi się kolej do Ciechocinka. Tak? Znaczy my mamy problem.
Jasne. Ale będziecie na tak czy na nie raczej ustawa o CPK, wychodząca od prezydenta Nawrockiego?
Nie wiem, wie pan, ja nie jestem w parlamencie, więc na szczęście się tym nie zajmuję. Zajmuję się ochroną środowiska i nie wiem, lasami, kwestiami, parkami narodowymi.
O ustawie wiatrakowej zaraz porozmawiamy, ale jeszcze...
Potrzebujemy na pewno inwestycji w infrastrukturę. Czy to się powinno nazywać CPK? No, znaczy to jest właśnie, to jest też efekt trochę tej polityki, tak? Okładania się nawzajem, a później przyszło co do czego i trzeba ten projekt realizować. On miał dobre założenia, natomiast był oczywiście zrobiony w stylu pisowskim, megalomańskim. No, siły na zamiary. Trzeba zrobić dobrą kolej w Polsce, zainwestować w istniejące połączenia, dać ludziom perspektywę dojazdu do miast wojewódzkich, miast powiatowych, a nie budować lotnisko w czasach niepewnych, bo to lotnisko w centralnej Polsce ono nie jest jakimś strategicznie najważniejszym elementem dzisiaj. Nawet z punktu widzenia bezpieczeństwa i możliwości lotu chociażby do Japonii. Czytałem ostatnio koszty przez to, że trzeba omijać konkretne kraje, na przykład Ukrainę, czy Iran teraz, czy Bliski Wschód, wzrastają, jeśli chodzi o połączenia z Europy do Azji 20-30%. To nie będzie lukratywny biznes teraz, żeby latać do Korei czy do Japonii z nowego lotniska.
Okej, to panie ministrze, pomówmy o ustawie wiatrakowej. Wróciła ta ustawa wiatrakowa do Sejmu, prawda? Bo Senat tam kilkanaście poprawek zaproponował.
Tak. Tak.
No i co dalej? Co z ustawą wiatrakową?
No, ustawa przede wszystkim jest potrzebna w Polsce, dlatego że my musimy produkować sami energię. Znaczy, no, nie możemy polegać na dostawie węgla. Sam PiS kupował węgiel, najpierw krzyczał, że w ogóle tutaj Unia taka zła, później kupowali węgiel z Kolumbii, z Rosji. My potrzebujemy, koszty wydobycia węgla dzisiaj w Polsce czy w ogóle w Europie no, są tak wysokie, że to się po prostu nie opłaca. Więc teraz trzeba zainwestować w takie źródła. Ustawa wiatrakowa tak zwana, ona przede wszystkim gwarantuje mrożenie cen energii do końca tego roku. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, daje perspektywę dofinansowania nawet 20 tysięcy złotych dla gospodarstwa domowego, które znajduje się na terenie, gdzie powstaje ta inwestycja wiatrakowa. O tym trzeba głośno mówić. To jest właśnie jeden z tych elementów, gdzie nasz rząd powinien chodzić codziennie, chwalić się, mówić ludzie. 20 tysięcy dostaniecie, jeśli wiatrak znajduje się przynajmniej w kilometr od waszego domu.
Tylko że wie pan, że jest mały problem, że na końcu jest prezydent Nawrocki, który być może może zawetować ustawę, ponieważ nie był entuzjastą w kampanii, jak pamiętamy, energetyki wiatrowej.
Tak jak powiedziałem, prezydent Nawrocki w kampanii mógł powiedzieć bardzo dużo, bo kampania rządzi się swoimi prawami, ale jest rzeczywistość. I rzeczywistość jest taka, że dzisiaj ta ustawa po pierwsze gwarantuje mrożenie cen energii dla Polaków, po drugie gwarantuje dodatkowe wsparcie finansowe dla tych gospodarstw, które są przynajmniej kilometr od takiego wiatraka, po trzecie daje wreszcie możliwość odblokowania energetyki wiatrowej.
To są, znaczy, jeśli chcemy mieć w Polsce tani prąd, bezpieczny prąd, nie mamy innego wyjścia. Nie mamy innego wyjścia i ta ustawa to nie jest ustawa tej czy innej partii, to jest ustawa dla Polek i Polaków. No, dzisiaj ktoś, kto będzie próbował to blokować, znaczy, że próbuje blokować rozwój. Ja wierzę, że prezydent Nawrocki podpisze tę ustawę, bo to jest dobra ustawa.
Czyli realnie od 1 stycznia mogłaby wejść w życie ta ustawa? Nowego roku?
No to zobaczymy. No nie, trudno, myślę, że prezydent Duda już pewnie nie zdąży podpisać, więc pewnie pan prezydent Nawrocki będzie tę ustawę podpisywał.
Jeśli Nawrocki podpisałby, prawda?
Zobaczymy, jaka będzie ścieżka, no ale no taki byłby cel, prawda, żeby ta ustawa od przyszłego roku była już w mocy. No to no ile można na ten temat rozmawiać? Tu się bardzo dużo złego też wydarzyło i takich dyskusji, prawda, co te wiatraki powodują i niech pan zobaczy, jak to działa. Rosyjska propaganda nie opiera się dzisiaj, ta kremlowska, na tym, że oni przyjdą i powiedzą, że Putin jest fajny, że Rosja jest cudowna. Nie, nie, nie. Oni przyjdą i powiedzą wam, zobaczcie, jakieś firmy niemieckie, prawda, wykorzystując te takie antagonizmy gdzieś tam wewnętrzne, że oni gdzieś te wiatraki później będą demontować, gdzieś to składować, wy będziecie mieli hałas. To jest wszystko operacja na strachu, na mitach.
No tak też wiele mitów narosło też wokół tej ustawy.
Oczywiście, że tak. 500 metrów jest zagwarantowane, nie może być bliżej niż 500 metrów, ale co najważniejsze, ta ustawa daje możliwość decydowania gminie. To gmina, lokalna społeczność będzie decydowała, czy ten wiatrak ma być 500 metrów, bo bliżej nie może być, ale może być też 600 metrów, może być 900 metrów. O tym będzie decydowała gmina. Są gminy, które mogą to zmienić, są gminy, które będą się cieszyć z tego, że dostaną dodatkowe wsparcie i ludzie dostaną też to wsparcie do tych 20 tysięcy w tych miejscach, gdzie te wiatraki powstaną.
A jeśli chodzi o sytuację powodziową, której na szczęście nie mamy, ale no wiemy, jakie jest lato tego roku. Czy rząd jest przygotowany na ewentualną sytuację powodziową?
No, powodzie są przede wszystkim, to jest tam moja też, mój zakres odpowiedzialności, czyli te sfery klimatyczno-przyrodnicze. Tak? Ja się zajmuję właśnie w Ministerstwie Klimatu i Środowiska tą działką. Powodzie są niczym innym jak dowodem na zmiany klimatu. My to obserwujemy w postaci po pierwsze powodzi, tych nagłych zjawisk pogodowych, obserwujemy to w postaci suszy. My mieliśmy w marcu i w kwietniu dwa pożary w Biebrzańskim Parku Narodowym. W parku, który jest w dużej części tam właśnie przy rezerwacie Czerwone Bagno, tam są bagna, torfowiska, tam się nie powinno nic palić, a zwłaszcza w marcu albo w kwietniu. Jeśli chodzi o podejście takie systemowe, no ja mam nadzieję, tak jak powiedziałem, cieszę się z tego, że pada, ale no mam nadzieję, że to nie będą jakieś zjawiska takie nagłe, bo ten deszcz jest potrzebny, on jest teraz kluczowy. My na przykład dostosowujemy politykę leśną też do tych obszarów, zwłaszcza w takich terenach górskich, gdzie są stoki, nachylenia. Odpaliliśmy projekt tak zwanych lasów społecznych, między innymi dla Bielska Białej, gdzie właśnie tam w zeszłym roku mieliśmy też takie nagłe zjawiska powodziowe. Lasy, widzieliśmy to w zeszłym roku w powodzi we wrześniu w Karkonoskim Parku Narodowym. Naturalne lasy, bez ingerencji człowieka, te najcenniejsze drzewostany, one pomagają zatrzymywać tę falę wody, która spływa z góry.
To samo dotyczy rzek. My teraz mamy wielki projekt w 150 nadleśnictwach w Polsce. Mamy prawie 700 milionów złotych finansowania z funduszy europejskich na tak zwaną retencję, naturalną retencję, czyli gromadzenie wody w tych miejscach, gdzie ona jest najbardziej potrzebna, a dzisiaj musimy tą wodę gromadzić, a nie wypuszczać ją do Bałtyku, bo to jest doktryna z lat 50. My musimy zrobić wszystko, żeby woda była gromadzona i tak samo w rolnictwie. To jest kwestia w ogóle całej zmiany podejścia. Ja będę o tym mówił w poniedziałek na konferencji prasowej. Mamy taką strategię do spraw ochrony obszarów wodno-błotnych, międzyresortową, nad którą pracujemy. Mamy 8 punktów, gdzie dogadaliśmy się wszystkie resorty i pokazujemy, jak my dzisiaj myślimy o gospodarce wodnej w kontekście wykorzystania właśnie naturalnych zasobów przyrodniczych, nawet pod kątem bezpieczeństwa. Widział pan to, co się na Litwie wydarzyło parę miesięcy temu, gdzie ten amerykański czołg tam się... To pokazuje, jak ważne są takie naturalne przestrzenie, bagna, torfowiska, naturalne lasy, też z punktu widzenia obronności na wschodniej granicy, ale też z punktu widzenia bezpieczeństwa również żywnościowego, rolnictwa. No, te zasoby wody podziemnej, one nie są nieskończone. Tak? No, my musimy naprawdę podejść do tego zupełnie inaczej i systemowo.
Panie ministrze, to jeszcze na koniec zapytam o list ministra sprawiedliwości Adama Bodnara do marszałka Hołowni w sprawie ważności wyborów. Zdziwiło panu to, czy nie?
Wie pan co, przepraszam, nie czytałem tego listu, ja nie jestem prawnikiem, ten temat jakoś ja mam tyle rzeczy w obszarze moich obowiązków codziennych, że wiem, że pan przewodniczący Paweł Śliz, przewodniczący Klubu Polski 2050 się do tego jakoś tam ustosunkował. Nie znam szczegółów tego listu, nie chciałbym się na ten temat wypowiadać.
Mikołaj Dorożała, wiceminister klimatu i środowiska, Polska 2050. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
PolskieRadio 24.
Słowem wszystko.
Było o polityce, to teraz będzie o gospodarce. Błażej Prośniewski.